Oh fuck.
Co to za baza, chłopie?
Jakaś baza sekty, kurwa, jakiejś. Pewnie koty tutaj jedzą, kurwa. Aj, szarpać się z tą kurwą jebaną znów.
Jama niedźwiedzia tu jest. Co to, chłopie, może być? Jaka nora, ty! Dobrze, dobrze, nogi na pegi trzymaj. Łatwiej ci będzie równowagę złapać. Jeszcze raz, niezaliczone. Tu w górę. Zobaczymy, jak sobie radę gumol. Pamiętam mój jeden z pierwszych podjazdów właśnie tutaj. Na tym K T M-ku. Bałem się jak chu... Ale dobrze. Jeszcze w górę. Pierwszy pojechał Świrus? No dobra. Trzymaj mu, trzymaj mu. Ale zadymił. Wyjedzie czy nie wyjedzie? Wyjedzie czy nie wyjedzie? Dawaj, dawaj, dawaj! Dobrze poszedł! No, dobrze, dobrze. Dobrze, Gumol uczy się, uczy. Wcześniej miał... Uhu, uhu. <laughs> Ojej, ojej. Czekaj, weź na bok zejść, to ci pomogę. Opa. Dobra, wyciągniemy go, dawaj. No. No i zajebiście. Kurwa, powiem ci, że myślałem, że tutaj już może być tak.
Wyjechałbym tylko... To był taki kamień na środku.
No.
Mnie nie podbiło. I spanikowałem.
Jest wyryte ładnie tutaj. Chłopaki z Jugowa albo przy górze nie próżnują, albo z okolic. Ło. Ło, a tu mu hamulec, a on się ślizga jak po lodzie, ty. Bez jaj. Kurde Felix, to jest to, co kochamy. To, co kochamy.
Oho, ho. Widzę od koloru do wyboru tych podjazdów.
Tak, możesz sobie wybrać, który chcesz. Ten będzie chyba najłatwiejszy, albo ten, z tego co kojarzę.
Dawaj, leć pierwszy, ja za tobą.
Woziutko, woziutko. Między drzewkami. Ja cię kręcę, blisko było. Tu między tymi drzewkami, kurwa. Zgubiona prędkość była. To trzeba cisnąć pełną parą. To już, kurde, nie stromo zostało. Najgorsze to nami. Guma tam walczy. W drugim miejscu jakby tu wyskoczył. Nie, zgasło. Łopa! Ale rusza, ty, walczy, świr. Jak było?
No kurwa, poległem w połowie.
To jest najgorsze właśnie to, że trzeba trzymać ten, płynnie gaz. Jak mu już odpuścisz i chcesz mu ruszyć, to on się kurwa zacznie właśnie mielić. Takie podłoże. Kurde, kiedyś za pierwszym razem jak tu byłem i chciałem tu wrócić, to nie wiedziałem jak trafić, ale teraz znowu przypadkiem się udało trafić tutaj. Już będę, myślę, wiedział. Ło. Ło. A! Dobra, wyjechane. Wyjechane. Tu też nie było lepiej z tymi gałązkami. Jedzie guma, gdzieś tam widziałem, się świeciło coś. Nie podołał. No to już ciężkie są podjazdy, ciężkie. O ty szmato. Wow.
Wow, gdzie ja jestem? Wow, wow, wow. Gdzie ty biegniesz? Dawaj, bo tu jest chłopie jakaś jama niedźwiedzia. Jama niedźwiedzia tu jest. No dawaj. No kurwa, dawaj, chodź to zobaczyć. Najwyżej będziemy spierdalać. No niedźwiedź tu śpi jak chuj.
Ciekawe, kurwa. Idę tam zobaczyć.
<laughs> Ja też. O kurwa. Co to chłopie może być? Jaka nora, ty! Pojebało cię, ty.
Ciekawe skąd to takie. Może tu drzewo było.
<laughs> I to się kurwa z nim stanęło. Mogło być w sumie takie wielkie, to jakieś korzenie.
No i...
Bo to jest, to jest wyjebane od drzewa chyba, nie? Jaka jama w ogóle, ty.
Albo to ktoś wykopał, bo tutaj ziemia leży. Może z chcieli tam zakopać.
O. Dobra, jedziemy dalej. Dwójeczka. Strzał ze sprzęgła. Powolutku w górę. A jak sobie gumiś poradzi? Przez kłodę. Nie poddawaj się, nie poddawaj się. A co jest? <laughs> Ja mu w gaz, a on z gaz. Dobrze. To nawet jakbyś go bez sprzęgła, po prostu byś na nią pacnął ją przednim kołem, dał trochę więcej gazu, to byś ją przeleciał.
W sensie odbić się z, z zawieszenia, tak czy co?
W sensie nie z zawieszenia, jak już jesteś, patrz. Powiedzmy, że to jest belka, nie? To jak jesteś napędzony i jak jesteś w tym momencie, dasz mu trochę więcej gazu, to on ci przeskoczy płynnie przez tą belkę. A tak to sobie na spokojnie ją przelecisz. Nawet bez sprzęgła, nie? Bez tego strzału. Dwuja zapięta. No ja jestem. Gumiś jak mu da w, w gaz, to też wyleci.
Ale już mu nie dał. Z tego co słyszę. Jak już widzisz, że nie dasz rady, to nie staraj się już na wszelką cenę pionowo jechać, tylko skręć se w bok, nie? I nawet się podeprzyj. Że jakby jedziesz, to już, już widziałeś pewnie, że już gazu nie było i tak dalej, to zamiast walczyć z nim, to zjedź sobie na boczek i wiesz, łatwiej ci będzie z takiej pozycji bokiem ci cofnąć ci niż teraz go podnosić, nie?
No tak.
I zwłaszcza, że będziesz po prostu już sobie stał, a nie będziesz leżał na... nie będziesz musiał podnosić motoru, nie?
Mi często jak yy, nie mogę podjechać, zwłaszcza na takich pionowych podjazdach, to mi go na koło podrywa. I ja wtedy panikuję, kurwa.
No, to nie, czasami wiesz, czasami jak dasz mu mocno gazu, to on ci będzie leciutko stawiał, nie? Dopiero jak już widzisz, że wiesz, że ci spod dupy wyjeżdża, to wtedy już jest taki moment, że kurwa, że jest lipa, nie? A tak to raczej ci nie wyskoczy spod dupy. Skontruj to sobie, wiesz, pochylisz się do przodu i mówię ci, jak masz tutaj podjazd, tak jak ja teraz, jedziesz, strzelasz go z klamy i podjeżdżasz, nie? Wylatujesz sobie na spokojnie, wystarczy później trzymać gaz tylko. No, tak najlepiej. I teraz siadaj na niego. Kiera maksa w prawo i już ci dupa dojedzie. Nie mam siły sprzęgło złapać! Uuu. No jest kawałek podjazdu tutaj. Uuu, powiem ci, że tutaj kurwa chyba najgorszy podjazd z tych wszystkich. <laughs>
Czemu? Co tam u góry hardcore?
No, powiem ci, że nie wyjechałem do końca, ale już było blisko. Kurwa! Co to za baza, chłopie?
Jakaś baza sekty, kurwa, jakiejś. Pewnie koty tutaj jedzą, kurwa.
Chłopie, ty, pa, tu jakieś powypychane kurwa ubrania.
O. Ciekawe, co to się odpierdala.
Ja pierdolę, chłopie.
Na bank tu jacyś tacy, kurwa, pankowcy, albo chuj wie co, emowcy.
Ta. Popierdolone. Chuj, nie zakłócamy kurwa ich snu zimowego, chuj wie, czy gdzieś pod ziemi kurwa nie wyjdą jakieś gobliny.
I ten parasol tam.
Nieźle.
Wow. Wow. O.
No tu fajny podjazd.
Kurwa, że ty dałeś tu radę, powiem ci, że w szoku.
No, no fajnie, fajnie, taki techniczny.
Także dawaj, tu trzeba sobie nawrócik zrobić. No już finish prawie. Co? No musisz, musisz. Już teraz nie ma wyjścia. Staraj, staraj się dużo sprzęgłem tu pracować. Jak tak ruszasz, to lepiej właśnie sobie po ukosie bardziej ruszyć, żebyś nabrał pędu. Bo jak będziesz chciał ruszyć tu w górę, to ci trudniej będzie, nie? Więc sobie pojedź tutaj i tam do góry się wbij. <laughs> Trzymaj mu, daj mu więcej gazu. O właśnie. Dobrze. <laughs> Co jest, Mateusz?
No dobra, już ruszam stąd i chyba tam dojadę.
No zobaczymy, bo to są...
Ale to nie jest stromo, tylko ten grunt jest taki grząski, kurwa.
O, no to mówię ci, jak ty już go rozpędziłeś, to nie bój się dać mu więcej gazu. Bo już ruszyłeś spoko, tam na początku okej, mniej gazu, żeby ruszyć, ale później jak już widzisz, że jesteś stabilnie jedziesz, to wpierdol mu trochę, kurwa, do, w te gary.
Aj, szarpać się z tą kurwą jebaną znów. Aaa! To mnie najbardziej...
Ała, kurwa.
Tyle energii, kurwa, na to idzie. Pierdolę.
Ale już ci mówiłem parę razy, nie? Co trzeba robić.
No. Nie no, kurwa jebana szmata, już mam dość, kurde, mnie to powoli. Nie mogę startować stąd w ogóle.
To dawaj, jedziemy w dół.
Nie, czekaj, muszę tu wyjechać.
Jeszcze.
To zjedź się na dół i do góry znowu próbuj. Bo już dobrze ci szło, tylko musisz go kurwa rozpędzić bardziej. Dobrze, to jest prawdziwy trening, Guma.
Co?
To jest prawdziwy trening. Tutaj jedziemy, nie tam, tutaj i w górę. I patrz, jak już ja ruszę powoli, ale jak już zobaczysz, że wiesz, że już mam stabilność, to daj mu gazu więcej. <laughs> Co? Oj, gumiś, gumiś. Gazu, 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 gazu. O! Gazu, gazu i stój na motorze. Dawaj, dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! No! No! Kurcze pieczone. No dobrze w chuj! Widzisz, kurwa, gazu więcej. Musisz, musisz się wkurwić, on idzie wtedy.
No tak, więcej gazu trzeba.
O kurwa, myślałem, że klamkę zgubiłem, ty. No kurwa.
Pierdolę, kask to mam taki mokry.
Ja tak samo.
Ty pa, jaki patyk do smażenia, kurwa.
<laughs> Na trzydzieści kiełbas.
Cześć, kombo? No.
No i co, wracamy z powrotem. Miejscówka odwiedzona. I tyle. Oho, ho, ho. Gumiś będzie zadowolony. To na pewno. <laughs> Jak taki zjazd jest tutaj. <laughs> Ojej. Jest, jedno koło jest. <laughs> Pamiętajcie, że to będzie ciekawy ten zjazd. To na pewno. O ja pierdolę.
Nie mów mi tak.
<laughs> O ja pierdolę. Czekaj, jak ja mnie tu kurwa złapie i będę jechał, to będzie dzwon jak chuj. Opa. Powolutku. Na przednim hamulcu. Ja cię pierdolę.
Ja cię pierdolę, co to jest? Hop i w bandkę się wbić. O, jak dobrze. O, jak dobrze. Dobry, dobry. Widać, że downhillowiec.
Ale faktycznie straszny ten zjazd, kurwa.
Kurwa, powiem ci, że a weź tu podjeźdź, ty.
No. Ale w ogóle zupełnie inaczej się zjeżdża na rowerze, a na motorze.
No, na, na, na rowerze, na, czy na motorze mi dużo łatwiej się zjeżdża na przykład.
Jest kurwa przepaść. Nie, właśnie.
Nie?
Ale no, bo ja więcej jeżdżę na rowerze, więc może dlatego dla mnie jest łatwiej.
No.
Ale na rowerze wystarczy, że się wychylisz mocno do tyłu i możesz zjechać z każdej stromej góry. A tutaj właśnie na motorze nie jesteś w stanie się tak mocno wychylić i dupska dać do tyłu.
No niby tak.
To przeszkadza.
Zawrócił czy nie zawrócił? Ty mogłeś sobie motor ze wstecznym kupić! A tu o chuj chodzi.
Bobry robiły tamę.
<laughs>
Patrz, nawet gałąź taka jest, kurwa. Widzisz, krzywa.
Ja pierdolę.
No ciekawe, co to kurwa za konstrukcja.
<laughs> Ty kurwa, my dzisiaj jakiś, nie wiem. Odkrywamy świat jakiś kurwa.
No, to w tym Pogórzu stare to jesteś pojebani ludzie.
Nie ten. <laughs>
Konstruktorzy, kurwa. Leśni inżynierowie, kurwa.
No kurwa ty. Co to się w ogóle odpierdala w tym lesie? <laughs> Może bez kitu to jakieś kurwa. O ja pierdolę. Kurwa, nie spodziewałem się takiego znaleziska jeszcze. O kurwa, to nie jest. Ja pierdolę.
Ale pirueta takiego zakręcenia się.
<laughs> Co tu się odpierdala, chłopie?
A co tam, jakiś rów jest?
Nie no kurwa, coś mnie złapało za nogę nagle. Jakiś kurwa... O. No nie no, jakaś kurwa tak roślina jebana pnącze. Pierdolę, wracamy stąd. Już kurwa nie chcę więcej czasu przebywać w tym lesie pojebanym.
No.